Cześć! Szukasz działki pod budowę swojego wymarzonego domu? Jeśli tak, to koniecznie sprawdź ten materiał, bo mam dla Ciebie dzisiaj coś naprawdę atrakcyjnego. Jesteśmy właśnie na ulicy Traktowej w dzielnicy Ząbkowice, zaraz przy granicy z Ujejscem, gdzie na sprzedaż ta oto działka. Powierzchnia to jedenaście arów, teren równy oraz płaski o regularnym kształcie prostokąta. Działka objęta jest miejscowym planem zagospodarowania przestrzennego i oznaczona jest w całości jako budowlana, a wszystkie media znajdują się w niedużej odległości. Okolica zapewni nam ciszę, spokój i kontakt z naturą. W sąsiedztwie znajdziemy wyłącznie zabudowę jednorodzinną oraz działki rolne, a nieco dalej piękny bukowy las, miejsce idealne na spacer, rowery czy poranny jogging. Dzięki lokalizacji w dzielnicy Ząbkowice wszystkie sklepy i punkty usługowe znajdziemy tutaj na wyciągnięcie ręki. To między innymi sklepy Biedronka, Dino, Spar, kilka aptek, dwa ośrodki zdrowia, szkoła podstawowa, przedszkola czy stacja benzynowa oraz dworzec kolejowy, z którego bezpośrednio dojedziemy kolejami śląskimi do Katowic, Częstochowy i Gliwic, a P K P nawet do Krakowa. Jeśli ta działka to coś, czego szukasz, to już teraz zapraszam Cię do kontaktu. Piotr Świątek, Młynarscy Nieruchomości. Do usłyszenia.